No, co tam, miśki? Włączyłam? Włączyłam. No cześć. Cześć, skorpionki. Działa to? Działa. Oj, się zmęczyłam. Zrobiłam już dwa znaki, już się zmęczyłam. Dobra, lecimy. Żartowałam. Nie, wcale się nie zmęczyłam. Misiaczki, co my robimy? Czerwiec. Czerwiec dla skorpionka. Wy jesteście mój księżyc. Zaraz zobaczymy, co my tu będziemy wywijać. Czerwiec dla skorpionka. No, wy się schodźcie na spokojnie, a ja sobie co będę robić? Tasować, co nie? No przecież, że. No a jak inaczej? A jak inaczej my się dowiemy? Kochani, posłuchajcie. Zaczynamy od przyjemnych rzeczy, czyli od co jest najlepszego do osiągnięcia. Od tego sobie zaczynamy, czyli same dobre wieści. Najlepsze do osiągnięcia. A potem oczywiście zrobimy miłość, pracę i was z każdym znakiem. Dobra. Ale się misiaczki schodzą. No schodźcie się na spokojnie, no. Robię gofry z mąki ryżowej i to nie to. Robiliście kiedyś gluten free. Myśmy robiły, znaczy moja córka robiła, nie wiem z czego, ale chyba dodawała mąkę owsianą czy owsiankę zmieloną tak na proszek. Bezglutenową owsiankę. No. Zdaje się i robiła gofry bezglutenowe. Bardzo dobre wyszły. Wiadomo, że to nie jest to samo, no ale jak ktoś woli zdrowsze, no to kurde. No to kurce, kurce. A z mąki ryżowej to nie wiem. No też nie wiem, czy bym robiła. No. Dobra, sorry. Nie na temat, co nie? W ogóle zupełnie nie na temat skorpionkowo cudownościowy, bo my teraz patrzymy na same cudowności. Co najlepszego do osiągnięcia w czerwcu? Co najlepszego do osiągnięcia? Cześć misiaczki, cześć, cześć. Widzę was, cześć, cześć, cześć. W czerwcu. Co tam ci... Śki. Powiem wam tak. Jak się skorpion weźmie do roboty, to ja nie wiem, jaką wy tam macie robotę, ale jak się weźmie, to uhuhu, to nawet i pieniądze, nowe życie. Jak się weźmie do roboty? A skorpion pokazuje, a Ewa, nie wiem, czy mi się chce wziąć do roboty. No to nie wie. No to tyle.
Więc jedyne, co stoi na przeszkodzie przed nowym życiem. I nawet dla niektórych to są jakieś duże zarobki, jakieś duże pieniądze by tu szły z tym. Także może to coś zawodowego, jakieś coś nowe. No, ale co by jeszcze mogło być opłacalne? No nie wiem, jakieś nowe życie w nowym związku, albo w nowym miejscu, albo nie wiem, samemu po jakimś tam niekorzystnym innym związku. Także kochani, jak się skorpion weźmie do roboty, jest pokazane, to pieniądze, rozwój, zdrowie, nie wiem, czy to jest ważne dla was, ale jeżeli dla kogoś jest to zdrowie i nowe życie. Teraz pomyślałam, że jak się jakiś skorpion weźmie dobrze do roboty, to nowe życie to może być też i dzidzia. Ale to się trzeba wziąć do roboty. Samo się nie zrobi. Nie będzie niepokalane. No. Ale dobra, to było do nikogo. Kochani, pieniądze, rozwój, zdrowie, nowe życie. Jak się skorpion weźmie do roboty? Ale jest jeszcze jakaś tak delikatnie zaznaczona energia kogoś, kto mógłby być trochę niestabilny. To może być coś w rodzaju lowelasa, wracacza albo waszego zachowania wobec kogoś. No. To jest pokazane, że nie przynosi nam nowego początku, tak jakby było bez przyszłości. Tak jakby to było bez przyszłości. No ale to już, prawda, byłaby wasza decyzja. Ale pieniądze, rozwój, zdrowie, nowe życie. Bardzo dobre karty. Dobra, a zobaczmy, co dalej. Zobaczmy. Randka. Randka, nowa randka, ale jakiś kompromis, decyzja, brak decyzji. No to ja nie wiem. Zależne od waszej decyzji jest, co zrobicie. Jest pokazane, że to, co jest do osiągnięcia, to jest jakieś spełnienie marzeń. Ja przed chwilą wam mówiłam o nowym życiu. O czymś, co może być związane z nowym związkiem albo z rozwojem zawodowym, też z dużymi pieniędzmi, czyli jakiś tam, nie wiem, jakiś projekt czy coś takiego. Ale wy mi pokazujecie w tych kartach, w rozkładzie, pokazujecie mi, że do osiągnięcia jest jakieś spełnienie marzeń, ale tylko i wyłącznie jak zostanie podjęta jakaś decyzja i skorpion powie, dobra, to idę w tym kierunku. Czyli jest to możliwe. Jeżeli na przykład skorpion powie, Ewa, wiesz co, ja bardzo chcę iść w tym kierunku, ja co prawda do tej pory się Nie wiem, buntowałam przeciwko temu, nie chciało mi się tego robić, nie chciało mi się tego zmieniać, nie chciało mi się tego rozwiązać, tam jakiegoś problemu, ale teraz wiem, że muszę to poświęcić, czy muszę coś poświęcić, muszę siebie poświęcić, dlatego że chcę iść w nowym kierunku, no to to jest do ogarnięcia. Ale to wymaga decyzji, a wy mi pokazujecie to spełnienie marzeń, nową drogę, rozwój, być może przeprowadzkę, wyprowadzkę, być może jakąś podróż fajną, ale tak ogólnie rozwój, drogę, w sensie, to może być droga w sensie droga życiowa, to nie musi być dosłownie, nie? To wy mi to pokazujecie przy karcie spełnienia marzeń, ale jednocześnie uwarunkowane czyjąś decyzją. No, uwarunkowane czyjąś decyzją. No ja nie wiem, co zrobicie. Tak to wygląda. Tak to wygląda. To nie jest tak, że karty powiedzą, co na pewno przyjdzie albo co na pewno nie przyjdzie, tylko czasami karty mówią, no mogłoby być najlepsze do osiągnięcia, no ale jeżeli skorpion nie podejmuje decyzji, no to dupa, no to co wtedy, no? No to co za skorpiona podjąć decyzję? Dużo jest takich znaków. Ja tam wcześniej też do kogoś mówiłam, że coś tam nie decydują, czy nie robią, czy tak dalej. No. Także pamiętajcie, żeby obejrzeć wagę, bo większość z was, zachodnich skorpionów, to jesteście wedyjskie wagi, więc dobrze byłoby zobaczyć, co tam w trawie piszczy, bo może jakieś... Nie musicie się czuć wagą. Ja nie mówię, czym wy się czujecie, ale być może przekaz będzie dla was rezonował, także obejrzyjcie. Co jeszcze? Aha, możliwe podjęcie decyzji a propos jakiejś podróży i jakiś wydatek z tym związany. Jakieś poświęcenie i wydatek z tym związany. Jeżeli jakiś skorpion chciałby wracacza albo wracarkę i byłoby to dla was szczęśliwością jakąś, jest to możliwe. Bo mam pokazaną jakąś energię z przeszłości. Czy wy powinniście to robić, czy nie, to to już jest inna bajka. No ale jeżeli by takie było pytanie, Ewa, czy wróci do mnie Franek albo Eusebia, to ja bym powiedziała, nie wykluczam, nie wykluczam. No. Ale czy powinniście to robić, to jest inna sprawa. Misiaczki. No. Miłość. Mihihiłość. Nowa droga, Jezus Maria. No i co ja mam powiedzieć nowego? Ej, chodźcie, powiem coś nowego. Kurde. No ale co mam powiedzieć nowego? Mamy sobie rozdroże.
Jak jesteśmy singlem, to się zastanawiamy, wracać do wracacza, czy iść nową drogą. Albo czy być dalej singlem, czy iść na randkę. No i mamy takie rozdroże. A jeżeli nie jesteśmy singlem, ale mamy na przykład dwie osoby, no to też mamy rozdroże. Albo mamy taki pomysł, czy naprawiać coś z kimś, czy wybaczać, czy prosić o wybaczenie, czy po prostu już się ulotnić. Rozdroże. I co Ewusia ma powiedzieć? Rozdroże blokuje nowe życie. Tyle. Tyle. Nic więcej nie mówię. Rozdroże komuś blokuje nowe życie. Ja wam powiem, jak ja rozdroża widzę często u singlaczków. Mianowicie jest sobie Bogu ducha winne singlątko. Przepiękne. Naprawdę, przepiękne. Które przyciąga nową osobę. Nawet jeżeli jeszcze nie widzi, czasami widzą te osoby ludzie, a czasami jeszcze nie widzą tak do końca tej osoby, ale wiadomo energetycznie, że już jest w drodze nowa miłość. A tu nagle z krzaków wyskakuje jakieś barachło z przeszłości i wtedy dupa, bo jest rozdroże. A to może ja wrócę do barachła. No ale zaraz, zaraz, tam szczęście, bratnia dusza, wielka miłość, rozwój, nie wiadomo co czekają, a ty wracasz do, kurde, dziabdziajstwa. No to co ja mam wam powiedzieć? No rany boskie. Może to jest jakieś inne rozdroże. Wiecie, jakie może być inne rozdroże? To takie trochę smutne. U kogoś, kto ma poważną relację, znaczy poważną, no jakąś relację i jest pokazane, że albo jest ktoś jeszcze inny, jakaś osoba, której ktoś pragnie, coś takiego mogłoby być. Albo że jest jakieś żałowanie, że coś poszło w takim kierunku, a nie w innym. Ale nie wiem, co by to mogło być. No to może wy wiecie. Niektórzy mają naprawdę kuszenie. A kuszenie będzie, u singla kuszenie to będzie coś, co jest być może niezbyt właściwe dla singla, a u osoby zajętej kuszenie to będzie coś, co jest czym? No czymś innym niż na przykład związek stały, poważny, który się ma. No kuszonko, no co wam powiem? No co wam powiem? O, to się... Czekajcie, bo ja mam melisę. A naprawdę, rzeczywiście. No, melisę tu mam. Już co prawda wyżłopałam prawie całą. Patrzę, co wy tam piszecie.
O Jezu, co ja mam wam powiedzieć? Dobra, historia numer 1. Jest sobie kobieta, albo nie, dobra, jest sobie człowiek, nie musi być kobieta, nieważne tam, nieważne jakie płcie. Słuchajcie, to jak mi dupę trują ludzie czasem, żebym ja mówiła o związkach jednopłciowych. Przecież jeżeli ja mówię o relacji, to relacja to jest relacja. Ja nie wnikam, jakie wy macie płcie, czy nie wiadomo co. Nie wnikam. Może być facet i, znaczy mężczyzna i kobieta, mogą być dwie kobiety, mogą być dwa mężczyzny. Ja nie wnikam. Mówimy energetycznie, a to, że czasami użyję takiego słowa czy innego, ja nie rozumiem, o co jest ból dupy. Nie mówię, że od was, tylko czasami. Posłuchajcie, mamy sobie relację i jest ja powiem wam pierwszą historię. Jest pokazana osoba, która jest w poważnej relacji. Może chodzić o małżeństwo, dzieci, rodzina, może chodzić po prostu o jakąś relację, która już jest taka, że jest, rzeczywiście, że jest, że już coś tutaj, jakieś plany i tak dalej, i tak dalej. Ale ta sama osoba w tej relacji, którą ma, czuje się wybrakowana. Znaczy nie, że osoba jest wybrakowana, tylko że relacja jest wybrakowana. I zaczyna, i powstaje jakaś taka walka wewnętrzna. No i na tą walkę wewnętrzną przychodzi dziubdziuś. Kim jest dziubdziuś? Dziubdziuś jest ociekający energią seksualną. Ociekający. I jest pokazane, że ktoś się powstrzymuje, bo nie powinien, ale jednocześnie pragnie. Oczywiście cała ta sytuacja jest tak jakby przykryta jakąś tajemnicą i ukrywaniem czegoś. Czyli nie jest mówione, że ktoś kogoś pragnie. Wy możecie być singlem i was może pragnąć człowiek, który ma żonę albo męża, albo związek po prostu. No i tyle. Czyli tego typu sytuacja tu jest pokazana. Ja nie wiem, co ja mam wam powiedzieć. Co ja mam wam powiedzieć? Nigdy nic dobrego nie wyniknęło z żadnego romansu czy relacji, którą trzeba ukrywać przed innymi ludźmi. To nie idzie w parze. Miłość, stabilizacja, uczciwość, wierność nie idzie w parze z ukrywaniem, kłamaniem, oszukiwaniem, tajemnicą. No ni cholery. Żeby nie powiedzieć gorzej. No dobra. Właściwie już powiedziałam do singlaczka, że może być taki człowiek, który jest jakiś wybrakowany. Wybrakowany, znaczy ma relację wybrakowaną. Ktoś, kto się czuje, że jest w relacji wybrakowanej i znienacka przychodzi dziubdziuś. Straszny, o raneść, a idźcie miastem. Jakie to jest strasznie seksowne. No i co? No właśnie, no nic. Związane... Miśki, a co wy będziecie robić?
A co wy będziecie robić, miśki? Dobra, żartuję. Związane ręce. Oczywiście może chodzić o to, że ktoś po prostu nie może się zaangażować. Ach, mam związane ręce, bo mam partnera, partnerkę, nie mogę się z tobą zaangażować. Ale jest między nami ogromna pasja, ale ja to będę ukrywać. No i tyle, no i tyle. Co jeszcze by wam powiedzieć? Jeżeli macie dobrą relację, dobrą, no kurde, to co to jest oszukiwane jakieś? Co to jest to takie coś, co jest ukrywane? Co to jest? Z czym to jest związane? To jakieś ukrywane coś. To coś ukrywa. Jest jakaś taka delikatna dziura budżetowa, więc uważajcie na wydatki. Uważajcie też, żeby nie było czegoś takiego, że jedno z was bez porozumienia z drugim wydaje pieniądze. O, uważajcie, bo to może być też ukrywane, coś takiego, dobra? Także uważajcie na to. Walka wewnętrzna. Nie wiadomo, co zrobić. Ukrywanie pasji. No to ja nie wiem, jak wy z tego wybrniecie. Ale pewnie bym nie szła w coś, gdzie ktoś siedzi w klatce, albo jeżeli wy czujecie się, że siedzicie w klatce, a z boku wyskakuje dziubdziuś z krzaków, nawet jeżeli nie wiadomo, jaki jest piękny. Dobrze byłoby sobie najpierw posprzątać w swoim życiu, albo niech on posprząta, a dopiero potem się brać za dziubdziusia. Ktoś tu coś ukrywa. Wiadomo, uważajcie, żeby przed wami coś nie było ukrywane, dobra? Uważajcie. O ranyście! Nie. Praca. Praca, praca, praca. Praca. Jeszcze raz muszę, kurde. Jeszcze raz. I już będziemy lecieć. Dobra. No dobrze. Pokonywanie jakichś przeszkód. O, tu macie dobre karty. Tu macie dobre karty. Tu mi pokazujecie, że się otwieracie. Czyli tam, co mówiliśmy, te jakieś miłościowe, dziwne rzeczy, to takie trochę podejrzane, a tu bardzo dobre karty. Nawet jest taka możliwość, że jeżeli na przykład słucha mnie jakiś singiel, to może bym się rzeczywiście w czerwcu skupiała na pracy bardziej. Jeżeli słucha mnie jakiś singiel, bo z tych takich dziwnych spraw romantyczno-wracaczowo-seksualnych to mogą wyjść jakieś przedziwne rzeczy. Nie wiem, na ile właśnie dla was korzystne. Natomiast ze spraw zawodowych, no super, popatrzcie, nowe życie, załatwienia urzędowe, decyzje, podpisywanie umów, być może właśnie jakieś podpisy, ale również spełnienie marzeń. Spełnianie swoich marzeń na terenie pracy przy jednoczesnym pokonywaniu własnych ograniczeń. Pokonywanie własnych ograniczeń. No.
Żyć, nie umierać. Bardzo dobre karty. Ale. Wiecie, co macie pokazane? Tak, nowe życie. No popatrzcie. Umowa, a ewentualnie rozwiązanie umowy, jeżeli na przykład ktoś chce się przenieść do innego miejsca. Jest gdzieś jakaś osoba, która ma dylemat, to jest niby związane z pracą, ale z drugiej strony też ze związkami. Ja to powiem, to jest do jednej osoby. Osoba, która ma dylemat, czy pojechać daleko, nawet za granicę niektórzy, do ukochanego lub ukochanej, nawet jeśli trzeba zostawić stabilną pracę i być może w innym miejscu szukać nowej pracy. Ja mam pokazaną potencjalnie kartę czy energię jakiegoś nowego życia, ale to musielibyście być pewni tego drugiego człowieka. No, nie może to być dla kogoś, kogo nie znacie. Ewentualnie ja zawsze mówię, jeżeli jest niepewna sytuacja w nowej relacji, to zawsze mówię, żeby wziąć sobie na przykład urlop bezpłatny na 3 miesiące. Pojechać do dziubdziusia, znaczy mam nadzieję, że to nie jest dziubdziuś, tylko jakaś miłość. Pojechać do człowieka, zobaczyć jak jest, czy się znajdzie nową pracę i ewentualnie wrócić albo nie wracać do swojego miejsca. Jeżeli jest taka możliwość, bo ktoś ma taki dylemat, no. Ale dobra, zejdźmy z tego. Są pokazane jakieś dwie osoby w pracy. I już nie wnikam, jaka płeć, nieistotne, być może dwie kobiety, nieistotne, nieistotne. I te dwie osoby nie mogą się dogadać, dlatego że nie mogą znaleźć wspólnego mianownika. Nie mogą znaleźć wspólnego języka z jakiegoś powodu. Ale jest pokazane, że później w tym miesiącu się dogadają albo się ktoś dogada z kimś innym. Ale to jest na waszą korzyść. No, bo czyli być może wy się dogadacie z kimś innym. Bo macie pokazane, że nie będziecie tracić czasu. I że uda się albo podpisać jakąś umowę, albo z kimś dogadać, albo z kimś wejść w jakąś spółkę. Jest też pokazane coś a propos jakichś wyjazdów zagranicznych i to może być dla niektórych związane z pracą. Ogólnie praca dobrze. Uważajcie na wydatki, dlatego że wydatki, jeżeli chodzi o wasze wydatki, to tutaj bym się zastanawiała, czy to jest mądrze robione. No, to bym się zastanawiała, czy to na pewno mądrze robicie. Ale w każdym razie nie tracę, czy nie marnuję więcej czasu. Podejmuję decyzję, macie pokazane to tak po linii stabilizacji. Ja idę w stronę stabilizacji, podejmuję jakąś decyzję, muszę zakończyć pewien etap, nie będę marnować więcej czasu. No. Zwróćcie tylko uwagę, z kim się nie możecie dogadać na terenie pracy, a może to są jakieś dwie części was. Wy rozsądni i wy, którzy chcecie coś nie rozwijać, rozwijać, ale tworzyć. Tworzyć, tworzyć, rozwijać, a kontra wy rozsądni. Tu nie ma porozumienia pomiędzy tymi dwiema częściami was albo pomiędzy dwiema osobami. No, ale jakieś porozumienie przyjdzie, jakaś decyzja przyjdzie później i jest pokazane, że nie będziecie marnować czasu. No, to tyle. Dobra. Wy z każdym znakiem zodiaku. Wy z każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Skorpionek z każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. Dobra, lećmy. Lećmy, lećmy. Jeżeli macie baranka, wariactwo seksualne, ale uważać, bo ktoś może mieć inną opcję. A jeżeli jesteście razem, to macie jakąś decyzję do podjęcia. Coś, co ktoś bardzo chce i pragnie, ale jeszcze się zastanawia i waha. Bardzo dużo pasji w każdym razie pomiędzy wami i barankiem. Co jest po baranku? Byk. Z bykiem macie pokazane czyjeś ego, egocentryzm, upartość, upór. No powiedziałabym, że to na pewno byk, ale właściwie czy ja wiem, czy to nie wy? Przecież no nie wiem, które z was. Ale jakieś ego, zranione ego i ktoś musi coś przemyśleć. Możliwa terapia albo bardzo, bardzo głębokie zastanawianie się, co dalej. Jeżeli macie bliźnięta, tu jest dziwnie. Jest pokazana osoba, która siedzi w klatce i odziera się ze złudzeń. Nie będzie się dłużej łudzić. Albo zobaczy tą klatkę i będzie chciała wyjść z tej klatki, albo nie wiem, co innego może zobaczyć. Albo zobaczy klatkę, albo zobaczy wyjście z klatki, bo jest pokazane, że ktoś się odrze ze złudzeń, że coś tak rzeczywiście kogoś tak poruszy kimś. No, czy to są karty rozwalenia waszej relacji? Jeżeli byście mieli relację, gdzie jest więcej ludzi, to bym powiedziała, że wasza się może zakończyć, dlatego że ktoś z kimś innym zostaje. Ale jeżeli to jest wasza relacja, ona się wcale nie musi zakończyć, bo ktoś pozostaje w więzieniu albo pozostaje w takiej relacji, która go, nie wiem, czy gnębi, ale no w każdym razie ogranicza. Ale ktoś tak jakby otwiera oczy i widzi prawdę. Z rakiem mamy pokazane nieuleczenie, nieuleczenie z siebie nawzajem, nieuleczenie związku, ale rozmowę. Albo ktoś się zastanawia nad jakąś terapią, bo ktoś jest chory, no to wtedy tyle. Ale jeżeli wy macie relację albo mieliście relację, czegoś tu nie można leczyć, uleczyć, ale jest rozmowa i kontakt.
Jeżeli macie lwiaczka, bąbelaczka, możliwość powrotu, żeby coś naprawiać. Może wracać do was lew albo wy do nich, żeby coś naprawiać. Ale ja nie wiem, jeżeli mam być szczera, patrząc na tą energię, czy to już nie powinno być zostawione. Zastanawiałabym się nad tym. A jeżeli jesteście razem, to tak to wisi na włosku. Tak ledwo, ledwo ci ludzie są razem tutaj. Jeżeli macie pannę, wyznania miłosne, zaproszenia, randki, ale albo za dużo ludzi, czyli burdello, albo osoba niepoważna, która mogłaby się kimś bawić, więc uważajcie, żeby się ktoś nie bawił waszymi emocjami. Albo wy się nie bawcie. Jeżeli macie wagę, z wagą jest pokazana osoba zależna, która chce się uwolnić i jest możliwe, że jej się to uda. Nie wiem, kto to jest osoba zależna. To może być zależność emocjonalna, to może być zależność finansowa. I osoba zależna się uwalnia w tym miesiącu. Jeżeli macie skorpiona, czyli dwa skorpiony, oj nie wiem, kurde. Tak jakby nie było, to nie był dobry okres na podejmowanie poważnych decyzji finansowych, prawnych, urzędowych, albo w ogóle na podejmowanie porządnych, poważnych decyzji, ale ktoś się upiera, żeby podjąć decyzję. Ale tak jakby los komuś nie sprzyjał. No ale jak będziecie rozmawiać szczerze, poważnie i nikt nie będzie nikogo oszukiwał, no to może przeskoczycie tą kartę losu, ale tak no trochę to tak trzeba uważać pewnie na te rozmowy lub decyzje właśnie, no. Z strzelcem mamy pokazane albo zamykanie relacji, dlatego że coś już nie ma sensu, albo zobaczenie prawdy, że przyszłość nie wygląda tak, jak myśleliście. Tylko inaczej. Możliwa zmiana planów. Jeżeli macie koziorożca, tu mamy romans, spełnienie marzeń, bardzo dużo energii seksualnej, być może randka, ale tak jakby ktoś nie widział całej prawdy, albo tak jakby ktoś nie mówił całej prawdy. Z wodnikiem macie pokazane odezwanie się i powrót do relacji, albo niekończenie relacji, na przykład dlatego, że macie dzieci. Jeżeli ktoś kogoś zdradzał, to możliwe, że się odezwie kochanka, kochanek do tego człowieka. Jeżeli macie rybki, z rybkami jest pokazana powściągliwość, a może być też skąpstwo, jeżeli jesteście razem. Skąpstwo, ktoś nie chce wydać pieniędzy, ale powściągliwość w słowach, ktoś coś ukrywa i poczucie, że wasza sytuacja albo się destabilizuje, albo po prostu ogólnie nie jest na tyle stabilna. Ewentualnie jeszcze może być, jeżeli jest dobra relacja, coś a propos domu, wyprowadzek, przeprowadzek, remontów, ale jednocześnie chęć zaoszczędzenia pieniędzy. No.
Co osoba, którą macie w głowie, chciałaby wam powiedzieć, albo co czuje, co myśli. Zobaczmy. Pamiętam każdy detal albo każdy szczegół tamtego dnia. Pamiętam każdy szczegół tamtego dnia. No pamięta, no co mu zrobicie albo jej. Miśki, tyle. Sprawdzajcie wedyjskie znaki. Koniecznie posłuchajcie wagi. Może tam coś dla was jest. Jak nie ma, to rany boskie, się nic nie dzieje. Ascendent również do posłuchania, zarówno wedyjski i księżyc, zarówno wedyjski, jak i zachodni, dobra? I co? I widzimy się niedługo. Weekendówkę pewnie zrobię na żywo. Dawno nie robiłam weekendówki na żywo, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także może się zobaczymy na weekendówce, a jeżeli nie, to się zobaczymy na innych znakach. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.